Klikamy przycisk Wyślij nowy dokument. Następnie przycisk Dodaj dokument ręcznie. Definiujemy dokument do wysyłki. Wypełniamy pola numer dokumentu oraz nazwa dokumentu. Jeżeli kolejność składanych podpisów przez osoby oznaczone na dokumencie jest dowolna, pozostaw domyślny znacznik Dowolna kolejność oznaczony. Jeżeli każde miejsce podpisu ma zostać opatrzone oddzielnym podpisem, zaznacz checkbox Każdy podpis składany osobno. Jeżeli do oznaczenia miejsc podpisu w dokumencie zamierzasz wykorzystać gotowe znaczniki, zaznacz ten checkbox. Następnie definiujemy osoby, które powinny złożyć podpis na dokumencie. Wypełniamy adres mail, imię i nazwisko, opcjonalnie nazwę firmy. Możesz zdefiniować dowolną ilość osób, do których prześlesz przygotowany dokument. Dodajemy plik dokumentu, który ma zostać podpisany. Wskazujemy plik, który znajduje się na dysku naszego urządzenia. Alternatywnie dodanie pliku zrealizować możemy, przeciągając go w sekcję szarego prostokąta oznaczonego opisem Przeciągnij plik lub wybierz go z listy. Klikamy przycisk Dodaj. Wyświetlony został podgląd zdefiniowanego dokumentu. Ostatnią czynnością, którą należy wykonać, jest wskazanie miejsc podpisu. W tym celu klikamy na pierwszą niebieską ikonę znajdującą się po prawej stronie listy osób, które mają złożyć swój podpis na dokumencie. Oznaczenia miejsca podpisu dokonujemy poprzez narysowanie w wybranym miejscu dokumentu obszaru, w którym znajdzie się podpis danej osoby. W tym celu przytrzymujemy wciśnięty lewy przycisk myszy, jednocześnie przeciągając kursor od lewej do prawej. Potwierdzenia zdefiniowania miejsca podpisu danego użytkownika dokonujemy poprzez kliknięcie w niebieską ikonę znajdującą się w prawym górnym rogu dokumentu. W analogiczny sposób powinniśmy zdefiniować miejsca podpisu kolejnych osób znajdujących się na liście osób podpisujących dokument. Każdej osobie może zostać przypisanych wiele miejsc podpisu w danym dokumencie. Po poprawnym zdefiniowaniu miejsca podpisu danego adresata dokumentu, przycisk definicji podpisu zmieni swój kolor z niebieskiego na czarny. Wysyłamy dokument do wskazanych adresatów poprzez kliknięcie w przycisk Wyślij do podpisów. O pozytywnej wysyłce dokumentu system poinformuje nas komunikatem. Od tego momentu adresaci mogą składać podpisy poprzez swoje urządzenia mobilne.